Witam w pierwszym odcinku na kanale Gabinet Informatyka. Będzie to kanał poświęcony poradnikom IT, także jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś o swoim komputerze, to kliknij suba i oglądaj dalej. W tym odcinku przedstawię, jak zmienić język komputera w Windows 7, 8.1 i 10. Także zaczynamy. Aby tego dokonać w systemie Windows 7, należy przejść do panelu sterowania, następnie do System and Security, wybrać opcję Windows Update i przejść pod opcjonalne aktualizacje. Tutaj wybieramy język polski z listy i dajemy OK. Teraz należy zainstalować tę aktualizację. Ja jeszcze tylko sprawdzę, czy nic innego nie jest. No właśnie, tutaj są jakieś inne aktualizacje zaznaczone. Wybieram tylko język polski, klikam OK, instaluj aktualizację. Teraz należy chwilę poczekać. Uruchomiło nam się właśnie okienko z aktualizacją. Język polski jest instalowany. Jak widać, pakiet kończy instalację i zaraz pokażę co dalej. Jak widać, język polski został zainstalowany. Należy teraz cofnąć się, przejść do panelu sterowania, następnie Clock Language and Region, następnie należy przejść pod Change Display Language i wybrać z listy język polski. Po kliknięciu Apply i po restarcie komputera system będzie po polsku. Sprawdźmy to. Jak widać, system zmienił się na język polski. To wszystko. Teraz przejdźmy do Windows 8.1. Przejdźmy zatem do zmiany języka w systemie Windows 8. Aby tego dokonać, należy wejść do Mój komputer, panel sterowania, wybrać Clock Language and Region, następnie dodać język, Add a Language. Tutaj wybieramy opcję Add a Language, wybieramy język polski. Gdy mamy już wybrany język polski, klikamy Add. Następnie musimy przerzucić go na samą górę, Move Up, wybrać opcję i teraz poczekać chwilę, aż tutaj będzie opcja do zainstalowania języka. Gdy mamy już taką opcję, klikamy ten przycisk i instalujemy język polski. Po chwili wyskoczyło nam okienko, że język polski jest instalowany. Instalacja dobiegła końca, dlatego klikamy Close. Teraz, tak jak w przypadku Windowsa 7, trzeba ponownie uruchomić komputer. Po restarcie, jak możemy zauważyć, system jest po polsku. Jeszcze tylko Wam pokażę, żebyście mieli pewność. Wszystko jest napisane po polsku. Przejdźmy do ostatniego systemu, czyli Windows 10. W Windowsie 10 należy przejść do Start, Settings, następnie wybrać Time and Language, następnie trzeba wybrać Region and Language, dodać język, wybrać spośród listy język polski. Szukamy języka polskiego, widziałem go. Polski jest tutaj.
Następnie trzeba przejść pod ten język, wybrać opcję i pobrać pakiet. Gdy pakiet zostanie już zainstalowany, należy cofnąć się i poklikać kilka opcji. Na początek trzeba sprawić, że ten język będzie standardowym, czyli Set as Default. Gdy już to mamy, należy przejść pod Addition Date, Time and Region Settings i tutaj wybrać Region, Location. Tutaj ustawiamy lokację Poland. Przechodzimy pod Administrative, Change System Locale, wybieramy tutaj oczywiście Poland, Polish. Klikamy OK. Restartujemy komputer. Jak widać, system jest już po polsku, ale jeszcze musimy przejść do mowa, region i data. Tutaj posprawdzać, czy na pewno wszystko mamy dobrze ustawione. Potrzebujemy wyszukać Warszawy. Jest Warszawa. Języki. Menadżer urządzeń. Tutaj język jest oczywiście polski. Sprawdzamy, czy jest wszystko dobrze. Jest na samej górze, to jest bardzo ważne. Jeżeli chcemy, możemy język angielski usunąć. Nie będzie nam potrzebny. No chyba że ktoś chce. I tak jak widać, sprawa już jest załatwiona. Wszystkie ustawienia są w języku polskim. Dlatego to już było na tyle. Zachęcam do zostawienia suba, lajka i do czekania na kolejny odcinek już w najbliższy czwartek o godzinie 18. Na razie.